Tak? Przy telefonie?
Agencie zero siedemset, mamy bardzo ważną misję. Nintendo i ojczyzna liczą na ciebie.
Rozumiem. Wiem, co trzeba zrobić. I tak się stanie. Nie, ty nie. Czas wrócić. Dzisiaj pogadamy sobie o Bondzie na konsolę Nintendo sześćdziesiąt cztery. I nie, to nie będzie ten Bond, to będzie ten Bond.
Can't you just say hello like a normal person?
Cześć moi drodzy, witajcie na moim kanale, z tej strony Jacek. Dzisiaj zapraszam Was na taką pierwszą prawdziwą retro recenzję na moim kanale, e, gdzie powiemy sobie o grze The World is Not Enough na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Jest to gra oparta na filmie o tym samym tytule, który ukazał się cały rok wcześniej, w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym. No, stanowi dla mnie taką trochę niedocenianą perełkę, jeśli chodzi o bibliotekę, e, konsoli Nintendo sześćdziesiąt cztery. E, powiem Wam, że ta gra miała ogromnego peszka, dlatego że zawsze była i pewnie dalej będzie porównywana do swojego starszego brata, e, do gry GoldenEye od dewelopera Rare. No GoldenEye, umówmy się, no jest absolutnie kultowy. Każdy ten tytuł zna. E, został wielokrotnie wydany, zremasterowany na nowe konsole. E, nawet dzisiaj możemy sobie w GoldenEye'a bez problemu zagrać, na przykład na Xboxie czy na Switchu. No a jeśli chodzi o The World is Not Enough, to ta gra została nieco zresztą, w sumie to jak sam film, zapomniana przez czas, zapomniana przez fanów. A myślę, że całkiem niesłusznie, ale zaraz przekonamy się. Zapraszam Was na ten materiał.
Can I help you?
The name's Bond. James Bond.
W grze, podobnie jak i w filmie, zadaniem Bonda jest powstrzymać szalonego terrorystę, który opracował plan przejęcia kontroli nad światowymi zasobami ropy naftowej oraz ochraniać córkę bogatego przemysłowca, w którą w filmie wcieliła się przepiękna Sophie Marceau. Fabuła tej produkcji nie trzyma się sztywno kinowego pierwowzoru, a autorzy często dają nam coś od siebie. Pojawiają się tutaj czasami rozbudowane sekwencje, albo nawet całe sceny, całe poziomy, które w filmie się nie znalazły. Co zwykle przekłada się na to, do-, że dostajemy bardziej napakowaną, e, atrakcjami kampanię, więc nie ma co narzekać. Niezależnie od tego, czy oglądaliście kinowy pierwowzór, akcję naprawdę bardzo łatwo jest zrozumieć. Tutaj wystarczy śledzić przerywniki filmowe oraz briefingi przed misjami, aby dokładnie wiedzieć, co robimy, gdzie jesteśmy, jaki jest nasz cel.
Stop! Stop! It isn't finished!
Kampania single player jest naprawdę długa oraz mięsista. Misje do krótkich nie należą oraz często rozbite są na wiele różnych etapów. Kończąc na przykład jedno zadanie, okazuje się, że nagle otwierają nam się cele poboczne. A cele te mogą być naprawdę bardzo zróżnicowane. Może to być na przykład dokonanie sabotażu albo uratowanie zakładników. Mocną stroną kampanii są na pewno też bardzo zróżnicowane lokacje. Dostajemy tutaj zarówno takie bardziej miejskie klimaty jak Istambuł, jak i tajne bazy jak na przykład siedziba M I sześć, czy na przykład ośnieżone górskie tereny w Alpach. Różnorodność to naprawdę jasny punkt gry.
Excuse me, sir. Please remove your firearm.
Gra pozwala nam nieraz poczuć się jak James Bond. Ponieważ jesteśmy tutaj tajnym agentem, to działanie z ukrycia oraz, e, inteligentne wykorzystywanie otoczenia oraz dostępnych gadżetów to jest podstawa sukcesu. Wyciągnięcie broni oraz wykoszenie przeciwników to nie zawsze jest jedyne właściwe rozwiązanie. Są na przykład całe segmenty misji, gdzie skupiamy się bardziej na infiltracji, zdobywaniu informacji, zbieraniu przedmiotów i używaniu wielu charakterystycznych dla Bonda gadżetów. W takich momentach naprawdę trzeba docenić, że jest to coś więcej niż taki zwykły, klasyczny shooter, a autorzy naprawdę postarali się, aby oddać charakter filmów szpiegowskich.
Bond, the mission's been compromised. You better get out of there before the police arrive.
Największą wadą tego tytułu jest jak dla mnie inteligencja naszych przeciwników. Ich zachowania z inteligencją zwykle nie mają za wiele wspólnego. Zamiast jak wyszkoleni najemnicy po prostu często zachowują się jak banda debili, a ich wachlarz działań zwykle ogranicza się do albo stania w miejscu i oddawania strzałów, albo biegną na nas w linii prostej, nawet nie próbując nawiązać walki. Innym minusem tej produkcji są misje skradankowe, których na szczęście nie ma zbyt wiele, bo naliczyłem raptem dwie. Misje te niestety bywają bardzo frustrujące, ponieważ po pierwsze mechanika gry nie pozwala na jakieś bardziej złożone strategie skradania się, a po drugie gra naprawdę słabo komunikuje, kiedy nasze zachowanie może wzbudzić zainteresowanie wrogów czy podnieść alarm.
James Bond, Sir Robert King.
Ah, the man who retrieved my money.
Może to być na pewno kontrowersyjna opinia, ale świat to za mało w wielu miejscach broni się lepiej niż kultowe GoldenEye. Autorzy tego tytułu na pewno dokładnie przeanalizowali, co udało się Rare zrobić przy okazji GoldenEye i wprowadzili pewne poprawki. Sterowanie czy system celowania są tutaj znacznie bardziej intuicyjne. Tutaj oddano nam do dyspozycji nawet, e, kilka różnych schematów sterowania, a samo poruszanie się i celowanie jest znacznie bardziej płynne niż w dziele Rare. Bardzo podoba mi się też fakt, że zniknęły etapy, w których wrogowie odradzają się bez końca, co czasami przeszkadzało mi w GoldenEye, a tutaj na szczęście liczba wrogów zawsze jest jakoś jasno zdefiniowana i nie ma tak, że musimy sobie radzić z kolejnymi falami, a, które tylko niepotrzebnie wydłużały rozgrywkę. Ogromnym plusem World is Not Enough jest na pewno tryb multiplayer. Ten oferuje nam naprawdę mnogość opcji. Mamy tutaj wszystko od takich, e, zadań scenariuszowych do po prostu zwykłych, klasycznych potyczek deathmatchowych. Mamy Capture the Flag, mamy Last Man Standing, tak jakby, tutaj nazwane Last Agent Standing. Mamy różne skórki, mamy różne postacie, broń, e, możliwość ustalenia reguł każdej potyczki. E, I tutaj, co ważne, jeśli gramy dzisiaj na emulatorach, to bardzo ucieszy na pewno wielu, e, możliwość włączenia botów. A muszę wam powiedzieć, że o dziwo te boty sprawują się nieco bardziej kompetentnie niż, e, wrogowie w głównej kampanii. Muszę przyznać, że tryb multiplayer naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył, zwłaszcza swoją ilością opcji i naprawdę tym, ile radości, ile miodu dał mi po zakończeniu kampanii. Tytuł ten w wielu miejscach wygląda nawet lepiej niż kultowe GoldenEye. Przy większych lokacjach dostajemy bardziej szczegółowe tekstury i bardzo stabilny framerate, przynajmniej jak na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Tu naprawdę warto pochwalić autorów za to, że nawet gdy na ekranie dzieje się naprawdę sporo, mamy różne wystrzały, wybuchy, to gra dalej trzyma stałe trzydzieści klatek na sekundę. Gra została wydana na trzydziestodwumegabitowym kartridżu. Jest to jedna z największych, tak rozmiarowo największych gier na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Na takim samym karcie wydano też na przykład świetne Perfect Dark. Ten ogromny jak na tamte czasy rozmiar kartridża przekłada się bezpośrednio na jakość oprawy audiowizualnej. Warto na pewno dodać, że gra obsługuje również Expansion Packa, czyli rozszerzenie pamięci do konsoli. Jeśli posiadamy takie cacko, to zyskujemy znacznie wyraźniejsze tekstury w wyższej rozdzielczości.
I didn't come just for the money.
Muszę też naprawdę pochwalić voice acting, chociaż w ekipie nagrywającej dialogi nie znaleźli się aktorzy znani z filmu, to aktorzy, którzy tutaj występują, wypadają naprawdę przekonująco i całkiem wiernie udaje im się odtworzyć głosy znanych postaci. Całość dopełnia soundtrack, który naprawdę pasuje do akcji na ekranie. Dostajemy tu wiele elektronicznie brzmiących utworów z taką szpiegowską nutką. Minusem jest jak dla mnie jednak brak klasycznego motywu przewodniego Bonda autorstwa Montiego Normana. Z niewiadomych dla mnie przyczyn akurat ten utwór nie znalazł się w grze. Mogę stwierdzić, że chociaż premiera gry nastąpiła prawie rok po premierze filmu, to jednak czas ten na pewno nie poszedł na marne. Studio Eurocom dostarczyło nam naprawdę bardzo solidny tytuł dla fanów Bonda, ale też nie tylko. Myślę, że każdy fan szpiegowskich shooterów znajdzie tutaj coś dla siebie.
Bond.
Zróbmy sobie takie szybkie podsumowanie. Gra World is Not Enough na Nintendo sześćdziesiąt cztery dostaje ode mnie ocenę bardzo zasłużoną osiem i pół na dziesięć. Mamy świetne misje, świetną długą kampanię, bardzo zróżnicowane misje, wieloetapowe, z wieloma różnymi celami misji, a dynamicznie zmieniającą się sytuacją, warunkami. Mamy jedną z najlepszych e, opraw e, graficznych na konsolę Nintendo sześćdziesiąt cztery. E, gra wygląda naprawdę pięknie, zwłaszcza jak weźmiemy pod uwagę, jakie były skromne możliwości tej konsoli. E, mamy bardzo płynny framerate, mamy też naprawdę bogate możliwości, jeśli chodzi o multiplayer. Możemy sobie na przykład zagrać z botami, mamy wiele map, mamy wiele skórek, mamy wiele postaci, gadżetów. Naprawdę możemy się w każdym calu poczuć jak James Bond. Z minusów, no wspomnieć mogę tylko sztuczną inteligencję wrogów oraz no pewne braki w soundtracku, o których wspominałem. Ale koniec końców, The World is Not Enough to naprawdę bardzo solidny shooter, bardzo solidny F P S, który fanom gatunku, jak również fanom Jamesa Bonda mogę tylko polecić. W materiale skupiliśmy się na wersji The World is Not Enough na konsolę Nintendo sześćdziesiąt cztery. Ale wydaje mi się, że warto krótko wspomnieć, że gra wyszła również na inne sprzęty, pod tym samym tytułem. Gra ukazała się jeszcze na konsolach Game Boy Color i PlayStation, na pierwszym, na pierwszym PlayStation od Sony. I tu muszę Wam powiedzieć, że poza tytułem te gry nie mają ze sobą za wiele wspólnego. Tutaj wersja na Game Boy Color jest takim bardzo niegrywalnym koszmarkiem. Absolutnie Wam tego nie polecam.
Natomiast wersja na PlayStation na pierwszy rzut oka, na pierwszy taki rzut oka wydaje się, że jest podobna do tego, co mamy na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Jednak jak przyjrzeć się bliżej, to te gry bardzo wiele różni. Przede wszystkim mamy inną strukturę misji, mamy nawet całe misje, lokacje, które są inne. Przede wszystkim wersja na PlayStation ma jednak gorszą grafikę, brak, kompletny brak trybu multiplayer, a jak również wiele takich misji, o których Wam wspominałem, jak na przykład atak na siedzibę M I sześć. No tego w wersji na PlayStation nawet nie uświadczymy. Jeśli mam być szczery, to z tych trzech wersji, z Game Boy Color, PlayStation oraz Nintendo, tylko wersja na Nintendo sześćdziesiąt cztery moim zdaniem zasługuje na uwagę. Mam nadzieję, że tym materiałem przekonałem Ciebie do sprawdzenia tego klasyka, e, może do odświeżenia lub ogrania pierwszy raz. Jeśli grałeś już tą pozycję, napisz w komentarzu, chętnie poczytam. Z mojej strony to już tyle. Hej, podobało Ci się to, wiesz, nie bądź sknera, daj lajka, może zasubskrybuj. E, dzięki, że byłeś ze mną, zapraszam następnym razem. Cześć!